Krystian Krycha Wilczak!
Przypominam, że to jest pojedynek mistrzowski. Kategoria półśrednia. Adam Soldaev znowu na tarczach. Mówi się o tym, odkąd Krycha zmienił klub i trafił do WCA, stał się innym człowiekiem. I mentalnie, i motorycznie. Wow! Bo Adama zakręciłaś. To żebyś nie kontuzjował mi tutaj Adama, jeszcze druga walka przed nim. Okej, a teraz czas na mistrza Fame MMA kategorii półśredniej, a jest nim
Maksymilian Wiewiór Wiewiórka!
Mateusz Dupiełowicz. A Wiewiór na co dzień oczywiście trenuje we Wrocławiu w klubie Bonsai MMA. Czy zobaczymy w końcu skrętówki, o których tyle słyszeliśmy? Zobaczymy, przekonamy się jutro. Ale widać, że striking to było coś, nad czym się na pewno skupiali. Ogromne brawa. Wiewiór.